El Bobrito Gangsterito.
It's the sound of the gutter, hear the heartbeat stutter.
Jebać PiS.
Ale o co ci chodzi, bracie? O co ci, stary, chodzi?
Słychać, słychać mnie w ogóle, bo ja tu nic nie słyszę. Zagłuszają mnie. Są, są koty, są sąsiedzi, koty, są koty, haha. Taka w sumie nieśmieszne. Hmm. Moja kreatywność chyba zna swoje granice. Widzicie to? Kotu chyba się nie podoba to, co, to, co tam się dzieje, bo miauczy.
Daj mi spokój!
No co, no musisz przyjąć dawkę leków swoją, przykro mi, kocie.
Bym tego nie brał.
Nawrocki. Nawrocki, który zabiera starym ludziom mieszkania,
Po to, abym mógł szybko wejść w obowiązki prezydenta Polski.
mamiąc ich tym, że będzie się nimi opiekował dożywotnio. Wyszły dokumenty, które własnoręcznie podpisał Nawrocki, że będzie się panem Jerzym, któremu mieszkanie zabrał, bo <laughs> w zasadzie pan Jerzy podpisał dokumenty, które pozwalają zarządzać mieszkaniem Nawrockim i później Nawroccy sprzedali mieszkanie Nawrockim. Sami sobie, nie?
No i dobre.
Yy, mieszkanie, którego nie byli właścicielami, ale mogli im zarządzać. Yy, I co <laughs> ciekawe, Nawrocki w ogóle się nie opiekował tym panem, mimo że podpisali umowę, że będzie dożywotnio się nim opiekował, zapewniał mu ubrania i, i jedzenie i pogrzeb też sfinansuje. Więc no jest to gruba sprawa, tym bardziej, że sztab Nawrockiego i Nawrocki <laughs> mówi co innego. Te, i ciągle się zmieniają te wersje, jak, jak z tym mieszkaniem było. Więc naprawdę grubo. No ja osobiście, wiadomo, że przed wyborami wchodzą te, te grubsze sprawy, ale ja osobiście no uważam, że przez taką rzecz Nawrocki nie powinien wejść do drugiej tury. Eee, Co ciekawe, w ogóle e, służby się rzeczywiście w to zaangażowały. E, co jest ciekawe.
No więc zapowiada się grubo.
And now for something completely different.
Dostałem czapkę. E, więc w sumie nawet nie wiem, może w czapce mi lepiej, jak schowam te niepoukładane włosy. Może nie będziemy o polityce mówić, chociaż w sumie dzieje się ciekawie. Indie zaatakowały Pakistan. Czy zaatakowały? No, podobno nie zaatakowały. W sensie zaatakowały nie atakując, bo zaatakowały tylko w sumie punkty takie, w których byli terroryści, więc według Indii, więc w sumie narracja jest taka, że nie zaatakowały. Więc ciekawie. Nie mówmy o tym. Pomówmy o czymś fajnym. A I.
A co to za gówno?
A I. W sumie trochę, trochę wypadłem ostatnio z tematu A I i powiem szczerze, że, że nie jestem na bieżąco, jeżeli chodzi o A I. Znaczy nigdy nie byłem. Byłem z tymi takimi popularniejszymi modelami, bo A I jest tak szybko rozwijające się, że trudno być na bieżąco. Także... O, kotek. Siema, kotek. No, kotek też nie jest z A I na bieżąco. Prawda, kotek?
Prawda. Ty zawsze prawdę mówisz.
Kotek jest na bieżąco z latającymi tu owadami. Prawda, kotku? Myger? Yy, no. Koniec tygodnia. Także początek, początek fuck-upów. Dzisiaj miałem fajny. Czy fajny, taki większy. No. Yy, Switch podłączony, w sumie wszystko działa. Jeszcze muszę V LANy dokonfigurować. Męczyłem się ostatnio z, pewn- z częścią kursu. Yy, projekt P H P, taki większy. Piszemy i, i no powiem szczerze, on jest tak nie do końca jasno wytłumaczony w tej części. Ale dzisiaj rano przed pracą mi się udało pokonać problemy, które od dwóch dni mnie już gnębiły, więc w sumie jest, jestem dumny, bo jest progres. Chciałem też, przypomniałem sobie ostatnio o takiej technice, którą kiedyś stosowałem, a która, która bardzo dużo daje i stoi zaraz obok regularnej medytacji. Nazywa się Dziennik Wdzięczności. Lubię zapisywać takie trzy rzeczy dziennie, z których jest się dzisiaj dumnym. Więc dla mnie to na pewno będzie, jedną z tych rzeczy będzie właśnie pokonanie tych problemów, rozwiązanie. Bo jak wiadomo, człowiek, to to mówił, to mówił chyba ten Jak się nazywa ten ociekający motywacją i milionerami, milionami ziomek? Mam tu jego książkę gdzieś, o. czterdzieści osiem praw władzy, mam jedną z jego książek. Robert Greene? Nie, to nie jest jego książka. Kurde, nie pamiętam. Gdzieś miałem jego książkę. Wydawało mi się, czy czterdzieści osiem praw władzy była jego. Nie! Tak.
Zdecyduj się.
Sorry, bo jego, jego książki też są złote takie, złoto-czarne. Nawyki warte miliony. E, kiedyś dostałem na urodziny. E, i to jest książka ziomka Brian Tracy. On powiedział kiedyś, że... Aha, chyba na jakiejś konferencji kogoś zapytał. To nawet w tej książce może jest opisane. E, że zapytał kogoś na konferencji, czym się zajmuje. On tam powiedział czymś, że czymś tam się zajmuje. Zwykłym, ale on powiedział nie. Zajmujesz się rozwiązywaniem problemów, bo to jest właśnie to, czym zajmują się ludzie. I w sumie no logiczne i, i to raczej racja. O, ja mam piękną tą brodę, powiem wam, dorodną taką. E, fajną, tylko no dużo, dużo łupieżu się z niej sypie. W sensie na skórka. Nie wiem, chyba muszę ją czesać bardziej czy coś. Wyczesywać. E, chyba jest takie coś jak karaczan do brody? Albo coś takiego. Co chcesz, kocie? Jedzenie jest? Woda jest. Kuweta czysta, o co ci chodzi? Nie wiem, o co mu chodzi. W ogóle e, strasznie mnie zaczęła męczyć alergia. Alergia to jest zabójca, powiem wam. Rzeczy mi się z oczami dzieją. Rozumiecie to? Rozumiecie to?
Rozumiecie to?
To, to tam w ogóle książki. To mi książki przewraca. Moje kochane książki. Czemu mi nie powiedzieliście, że nagrywam z książkami krzywo w tle? Czy krzywo? To wszystko jest krzywo. To jest jedna z ostatnio moich ulubionych książek ostatnimi czasy. Eee, I co z tym zrobisz? Eee, połączenie kilku fajnych ponadczasowych filozofii. Eee, taka nastawiona na, na praktykę. Eee, filozofia. To się nazywa Wysokosprawczość. Eee, napisana przez jednego z moich ulubionych youtuberów, takich rozwojowych, yy, Andrzeja Tucholskiego. To jest psycholog biznesowy ogólnie. Psycholog bizne- psychologiem biznesu się zajmuje. O, tak to ujmijmy. Nie wiem, co ten tam kat robi, kat robi, tak.
Jak już się nauczysz mówić to słowo, to wtedy to nagramy i będzie już dobrze, ok?
Co ten kat tam robi. Ale no jest to ciekawe. Właśnie sobie debatę włączyłem i oglądam kolejną, bo jak wiadomo, debat, debat ci w te wybory u nas w Polsce dostatek. Także no.
Dobra, nara.